Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Fishu i witam Was w kolejnym odcinku z gotowania i tym razem faktycznie to jest gotowanie, a nie pieczenie. Dzisiaj będziemy się zajmować
makaronem z kurczakiem i szpinakiem w sosie pesto.
I tak jak możecie zauważyć, zaopatrzyłem się w nowy fartuch oraz czapeczkę kucharską. Tak więc dzięki Wam po części też, ponieważ to dzięki Waszym donatom i innemu wsparciu byłem w stanie zakupić ten oto fartuch z własnym logo, co najważniejsze. Tutaj jest moje własne logo, więc y, jestem z tego mega zadowolony. Fartuch jest taki, jaki chciałem, także dziękuję bardzo. I cóż, przechodzimy dalej do odcinka.
Do przygotowania potrzebować będziemy jedną średnią pierś z kurczaka, makaron, paczkę szpinaku, pesto bazyliowe, które możemy kupić lub zrobić samemu, sto dwadzieścia pięć mililitrów śmietanki trzydziestki, łyżkę oliwy, sól i pieprz. Piersi kroimy w kosteczkę, przyprawiamy solą i pieprzem, a następnie podsmażamy. Na jednej łyżce oliwy, rzecz jasna. Wstawiamy wodę na makaron i gotujemy go al dente tyle, ile jest nam potrzeba. Szpinak w razie potrzeby umyć i osuszyć. Dodać go do podsmażonej piersi i smażyć, aż zwiędnie i odparuje. Następnie wlać śmietankę i gotować, aż zgęstnieje. Dodać cztery łyżki pesto i wymieszać. Nałożyć sos na ugotowany makaron i wymieszać. Mi taka ilość sosu starcza na trzy cztery porcje. Smacznego!
I to by było na tyle. Mam nadzieję, że skorzystacie z przepisu, że będzie Wam równie smakować jak mi. I cóż, zapraszam Was do przyszłych odcinków, a na ten moment komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia, do usłyszenia. No i cześć!